Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert z Bańki. Szanowni Państwo, tak jak Państwu mówiłem, że ujawnimy dowody na przestępcze działanie CBA i Prokuratury Regionalnej w Lublinie w mojej sprawie, to czynimy. Szanowni Państwo, już wcześniej w naszej książce Więzień CBA pokazaliśmy Państwu szczegóły dotyczące działań Wąsika, działań byłego wicekoordynatora i wiceministra spraw wewnętrznych Macieja Wąsika, polegających na werbowaniu i prowadzeniu mojej byłej obrończyni Doroty Emanuel, wykorzystywaniu materiałów, które były w jej posiadaniu i zdeponowane tam przeze mnie. Wiecie Państwo, i te szczegóły, które teraz Państwu pokażę, są takie rzeczywiście niezwykle wstrząsające. No bo o tym dowiedzieliśmy się już wcześniej. Do mnie zwrócił się Sąd Okręgowy w Warszawie, że moja była obrończyni, pani Dorota Emanuel, już bardzo dawno, kilka lat po ustaniu między nami tego stosunku obrończego, ona nadal logowała się na portalu tym, gdzie jest sprawa, toczy się sprawa w sądzie. Ta sprawa jest niejawna i ona wykorzystywała, wyciągała informacje z tego portalu, przekazywała swojemu narzeczonemu, byłemu, tak jak twierdził, to jest żonaty człowiek, byłemu agentowi CBA, panu Wojciechowi J. I ten pan Wojciech J. Publikował różnego rodzaju informacje z tego procesu, komentując je w jakiś ohydny sposób. Tak, wiecie, były tam prowadzone postępowania za czasów Zbigniewa Ziobry, nikt tego nie chciał dalej prowadzić, były tam różnego rodzaju materiały, wiecie, chociażby uważaj, żeby ci ta druga też się nie otruła cyjankiem, jakieś takie ohydy straszne. Dorota Emanuel, będąc przyjaźniąc się w ogóle z moją rodziną i ze mną, miała pełną wiedzę na temat różnych tutaj okoliczności, między innymi śmierci mojej córki, czy stanu zdrowia mamy Sylwii. I wiecie Państwo, wykorzystywała to w ten sposób, że wiedząc wcześniej już, po prostu współpracując z Wąsikiem i ze służbami, doprowadzając do mojego aresztowania, po pierwsze pozwoliła na to, żeby mnie tak potraktować, to znaczy, gdzie mnie z domu wywieziono karetką, nie była ani w jednym szpitalu, ani w drugim, nie była później w Lublinie, gdzie mnie 3 razy nie chciano przyjąć do izby tej policyjnej. Policjanci nie chcieli, byłem w takim stanie. Byłem tam bity, ciągnięty po ziemi, rwano na mnie ubranie. To policjanci mnie w zasadzie obronili przed tymi ludźmi. Byłem nazywany Żydem i straszono mnie, wyzywano Żydów i straszono mnie. To niedaleko też jest Majdanek. To było ohydne, wiecie Państwo. Zakowano mnie z wenflonem w ręku, później jeżdżono ze mną do szpitala i wyciągano mi ten wenflon w samochodzie CBA. Później kolejny raz włożono mnie do szpitala i aplikowano mi tam zastrzyki przeciwzakrzepowe w brzuch. To znaczy, wiecie Państwo, ja już w ogóle miałem zalecenia lekarskie, że powinienem leżeć, no bo groziła mi zakrzepica. Oni, no, łamiąc te wszystkie zalecenia lekarzy, fałszując tę dokumentację, usilnie parli do tego, żeby mnie zamknąć. I okazuje się, że w tych wszystkich działaniach uczestniczyła moja adwokat. Adwokat, która wcześniej złożyła przełomowe dokumenty w mojej sprawie do sądu, po których sąd mnie i Jankowi Pińskiemu przyznał ochronę policyjną. Tak zwane nasze zagrożenie życia i zdrowia. No i wtedy pani Dorota już uznała też, że stanowiłem wielkie zagrożenie dla jej operacji i dla operacji Wąsika. Jak wiecie, przed moim aresztowaniem wieczorem rozmawiała chyba 30 kilka minut, wszystko jest w naszej książce. Ale co zrobiono później, w jaki sposób usankcjonowano to, że współpracowniczka CBA nadal ma być moją obrończynią, to jest jakaś pełna ohyda. I przeczytam Państwu jeden z tych dokumentów. Tutaj są do nas pretensje, że nie ujawniamy oryginału tego dokumentu.
Podczas śledztwa nie ma najmniejszego problemu, my będziemy się z tym mierzyć. Zresztą tutaj są dokładnie wszystkie dane, które dla nich są zabójcze. No i jak zwykle dawaliśmy te materiały i dawać będziemy. Jest wszczęte śledztwo przez prokuraturę okręgową w Rzeszowie, które bada właśnie to śledztwo, którym nadal mam zarzuty. Tak. I nic się z tym nie dzieje. Więc słuchajcie, tu jest dokument 44.3 kreska 0 11 kreska przez łamane przez 220 łamane przez S. Zwracam się z uprzejmym wnioskiem o zezwolenie na kontrolę operacyjną rozmów badanego Tomasza Szwejgiert prowadzonych ze świadkiem, współpracownikiem Centralnego Biura Antykorupcyjnego Dorotą Emanuel. I tutaj uzasadnienie. Posłuchajcie Państwo uzasadnienie. W polskim prawie nie jest możliwe wykorzystanie obrońcy oskarżonego jako współpracownika Centralnego Biura Antykorupcyjnego w sposób, który naruszałby tajemnicę adwokacką. Artykuł 6 Prawa o adwokaturze. Jednak w wypadku pani Doroty Emanuel, ona jako obrońca Tomasza Szwejgiert zgłosiła się do Centralnego Biura Antykorupcyjnego sama, dzieląc się ogólnymi informacjami, posłuchajcie, i obserwacjami oskarżonego oraz jego środowiska. Przekazywała informacje, nie ujawniając tajemnicy zawodowej. <laughs> Wiecie, totalna bzdura. Jest to forma współpracy obywatelskiej z organami ścigania. Zebrane materiały dowodowe wskazują na potrzeby kierowania się bezpieczeństwem państwa w walce z aferą gospodarczą oraz sprawą zagrażającą interesom publicznym. W związku z tym wnoszę o wyłączenie pani Doroty z tajemnicy zawodowej i wnioskuję o zastosowanie artykułu 160 paragraf 1 KPK. I tutaj na dole mamy załącznik. DOS łamane przez TAI 0026 łamane przez OP na 4 na 220. Dalej jest DOS TAI 031 łamane przez OP 6 220. Wiecie Państwo, po pierwsze tutaj wchodzi w zakres tego wszystkiego tajemnica obrończa, a nie tajemnica zawodowa i z takiej zwolnić jej nie można było. A po drugie, Nie można było dopuścić, żeby ta pani występowała przed sądem, bo ja praktycznie wtedy, kiedy miałem i przed prokuraturą, kiedy miałem stawiane zarzuty, to miałem stawiane zarzuty, no wtedy, kiedy byłem taki zbity, skatowany <laughs> i pani Emanuel przyjechała z moją, z mamą Sylwii do Lublina. Przywiozła ją mama Sylwii i ona w tym czasie ją nagrywała i zobaczcie, co chciała zrobić. Tu jest taka wstrząsająca notatka pochodząca z tego samego dnia, kiedy zostałem aresztowany. I słuchajcie Państwo, ona brzmi tak. Działając na podstawie materiałów uzyskanych przez Departament Postępowań Kontrolnych przy współpracy z Departamentu Analiz oraz informacji zebranych od Doroty Emanuel, tutaj dane, współpracownika Centralnego Biura Antykorupcyjnego, powołując się na dokument ze zbioru niejawnego z klauzulą ściśle tajny, zastrzeżone Centralnego Biura Antykorupcyjnego o sygnaturze numer DOS łamane przez TAI 0026 łamane przez OP łamane przez 4 na 2020, sporządzonego dnia 27 października 2020 roku, zwracam się z prośbą o przedłużenie kontroli operacyjnej z użyciem środków technicznych, honoraty, i tutaj jest imię i nazwisko, na podstawie ustawy z dnia 9 czerwca o Centralnym Biurze Antykorupcyjnym, Dziennik Ustaw 2006, numer 104, pozycja 706, z późniejszymi zmianami, artykuł 19, kropka 21 ustawy z dnia 6 kwietnia 1996 roku o policji stosowanym do CBA. Uzasadnienie. Zasłuchajcie. To spowodowało tortury moje i to była próba wsadzenia do więzienia niewinnej osoby. Informacje przekazano Dorocie Emanuel dnia 27.10.26 roku, czyli w dniu mojego aresztowania przez sąd, czyli wtedy, kiedy odbywała się rozprawa sądowa, dokument niejawny DOS łamane na TAI 026 OP rzymskie 4 łamane na 2020 Nakazuje wysnuć tezę, co do której pani Honorata, i tak dalej, imię, nazwisko, może wpływać na świadków, jak i ukrywać dowody przestępstwa popełnionego wspólnie i w porozumieniu z zatrzymanym Tomasz Szwejgiert. Zgodnie z adnotacją koordynatora służb specjalnych, informacje pozyskane należy potraktować priorytetowo, czyli Wąsik kazał to potraktować priorytetowo. Rozumiecie? Summa summarum wychodzi tak. Pani Emanuel, po tym, kiedy odegrała ten cyrk w sądzie, że jest moją obrończynią, sąd mnie zamknął do aresztu, to jeszcze wtedy, kiedy czekała na nią mama Sylwii, no to ona poszła do CBA i do pani Siwiec powodować to, żeby nie było ze mną żadnego kontaktu i żeby ewentualnie móc zatrzymać tą bliską mi osobę. Coś ohydnego, szanowni Państwo. Następnie wracała z nią do domu, żałowała jej, nagrywała ją i nakłaniała do tego, żeby przepisywała jej upoważnienia na jakieś składniki majątku. Coś niebywałego, szanowni Państwo. Mamy tutaj te dowody na to. Później również w związku z tym okazało się, że ja przez 11 miesięcy byłem pozbawiony kontaktów z rodziną. Byłem praktycznie tylko, miałem kontakt już później z adwokatem, a wtedy przyznano mi zgodę na rozmowy tylko z panią Dorotą. A jeśli chodzi o nagrywanie, to nie chodzi o rozmowy, szanowni Państwo, nagrywane z aresztu śledczego przez telefon. To poprzednia zgoda, tylko chodzi o to, żeby mogła wchodzić ze sprzętem nagrywającym do więzienia i tam ze mną rozmawiać i wyciągać ode mnie jakieś dla nich ważne informacje. Jak widzicie Państwo, niczym to nie skutkowało. Ja nie popełniałem przestępstw. Rzeczywiście pani Emanuel brała za to duże pieniądze. No wtedy, kiedy udało mi się mnie zamknąć, dostała 50 tysięcy. Wcześniej dostawała około 20-30 z różnych firm miesięcznie, dosyć długo robił to Wąsik. Jak sobie pomyślę, że to ta osoba, strasząc jednocześnie mamę Sylwii, strasząc mnie, że być może będzie zamknięta mama Sylwii. Ona to nakręcała wspólnie z panią Siwiec. Występowała przed sądami, robiła te farse. To naprawdę ja nie znam takiego uzasadnienia prawnego, żeby to było możliwe do usprawiedliwienia. Pomimo tego przez tak długi czas pani Siwiec pozostawała prokuratorem, w której mój los był w jej rękach. Później zmieniono tę panią na panią Baryłę. No, śledztwo prokuratury okręgowej w Rzeszowie obejmuje 25 rok. Bo te panie miały świadomość, co jest w aktach i to jest w aktach i CBA, i prokuratury. Nie próbujcie tego niszczyć, bo jak zwykle pokażę wam, że to jest bezcelowe. Obiecywałem Państwu, że te dokumenty pokażę. Moim zdaniem to są dokumenty przełomowe, mimo tego, że, znaczy, a mimo znajomości tych dokumentów, nie wiem, czy wiedział to pan prokurator Szmyt, nie mylcie z tym panem, który uciekł za granicę, delegowany do Prokuratury Krajowej, napisał, że na dzień 6 sierpnia on podejmuje decyzję, mając taką wiedzę, że dalej moją sprawą ma się zajmować ta prokuratura właśnie, która zna te materiały, czy prokuratura regionalna w Lublinie, bo zgłosiliśmy wniosek o wyłączenie tej prokuratury natychmiastowo. Ale wiecie, dlaczego napisano dzień 6 sierpnia? Bo 8 sierpnia, o czym wie, śledztwo przeciwko tej prokuraturze, przeciwko temu śledztwu wszczęła prokuratura w Rzeszowie. I to jest takie właśnie ich działanie. I chciałbym, żeby w tej chwili powiedzieli wszyscy ludzie, którzy mieli tą wiedzę, że były oszukiwane sądy, a to bezprawne działanie było nakierowane na to, żeby stosować wobec mnie tortury i wobec moich najbliższych. Wiecie Państwo, pani Dorota koniecznie nakłaniała Honoratę, żeby poszła do Janka i poszła do mecenasa Giertycha, który ma wyjąć pieniądze. Czekam na rozwój tej sytuacji. Jak widzicie, prokuratura pana Bodnara i pana Kornieluka nie robiła z tym nic. Po części dowodów, które wcześniej ujawniłem, to zdobyłem ostatnio, ich jeszcze nie miałem, dopiero mam od jakiegoś czasu jeszcze więcej dowodów.
Skierowano sprawę do prokuratury rejonowej w Lublinie. Do tej samej chyba, której teraz przesunięto panią Siwiec. <laughs> Wiecie pan, według przepisów Ziobry. Okazuje się, że ta prokuratura nie chciała prowadzić tej sprawy i przekazała ją Rzeszowowi. Rzeszów wszczął postępowanie, ale pan prokurator uważa, że nadal należy mnie móc dręczyć przez tych ludzi, którzy łamali prawo. Mam nadzieję, że po ujawnieniu tych dokumentów to się zmieni. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o ewentualne podniesienie łapki w górę i wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.